Cześć, z tej strony Bartek z HRCoded i zapraszam Cię na kolejny odcinek cyklu z Drupalem i dzisiaj będzie przedstawienie modułu i będzie to moduł Paragraphs. Zapraszam na odcinek. Przy okazji chciałem Was wszystkich zaprosić na naszego bloga, którego niedawno wystartowaliśmy, edu.hrcoded.pl, który będzie czysto traktował o PHP, Drupalu oraz innych technologiach do web deweloperki. Dobra, przechodząc teraz do tematu głównego, jakim jest moduł Paragraphs. W ogóle do czego służy ten moduł? No ten moduł wprowadza taki nowy sposób tworzenia treści, gdzie klasycznie tą treść dodaje się poprzez pola, masz display mody, gdzie możesz właśnie ustawiać, jak te dane pole się wyświetla, w którym miejscu, określać jego order. No i generalnie to, nie chcę powiedzieć, że to stwarza kłopoty, no ale trzeba po prostu większej ilości miejsc poogarniać, żeby to wszystko wyglądało tak, jak chcesz, tak? No w polach można na przykład renderować bloki, zdjęcia, tekst, cokolwiek tam sobie zażyczysz, no i po prostu ustawiasz to w display modach. No oczywiście inną opcją jest wrzucenie wszystkich treści w jakiś edytor typu WYSIWYG, na przykład CK Editor, no i tam wrzucasz tekst, zdjęcia czy cokolwiek innego, iframe'y, no i w ten sposób też można tworzyć treści. No sam moduł paragraf właśnie wprowadza taki nowy sposób dodawania tych treści, gdzie też możesz oczywiście renderować bloki, zwykłe teksty, zdjęcia, galerie, formularze, cokolwiek chcesz, możesz upchać w pola. No i cała już organizacja tych pól odbywa się poprzez edycję samego wpisu. Już tam możesz ustawiać kolejność wyświetlania danych wpisów, możesz reużywać różne elementy, czyli na przykład paragrafem stworzymy sobie galerię, no i ta galeria już będzie mogła być wykorzystana w wielu encjach, nie tylko w kontencie, czy na przykład może być też w userze, czy tak jak mówiłem, w każdej innej encji. No i takie pole oczywiście stylujesz raz, no i ono już wyświetla się tak samo wszędzie, gdzie go użyjesz, no chyba że zażyczysz sobie, żeby w jakimś innym miejscu wyglądało inaczej, czyli to wszystko ograsz również stylami. Czyli tak w skrócie, jakie problemy rozwiązuje moduł Paragraphs? Prostsze zarządzanie wyświetlaniem treści. Możemy reużywać złożone paragrafy, czyli na przykład, jak wspomniałem o galerii. Wszystko jest od razu dostępne w edycji wpisu, no i łatwiejsze zarządzanie kolejnością wyświetlania się danych elementów. Dobra, to może teraz przejdę do prezentacji i pokażę Ci, jak wygląda sam moduł. Przeniosę się teraz na ten ekran. Tutaj mam przygotowaną stronę do właśnie prezentacji. Trzeba włączyć przede wszystkim ten moduł, zainstalować. Ja tu użyję DDEVa, bo na tym właśnie stoi ta strona. DDEV Composer require Drupal i to jest moduł Paragraphs.
OK. Moduł się ściągnął i teraz przejdę do jego włączenia. Extend. No i tutaj na liście znajdę moduł Paragraphs. No i tutaj można włączyć inne moduły, na przykład Paragraphs Library, który wprowadzi Ci kilka przykładowych paragrafów, które możesz reużyć. No i tu też można włączyć moduł Paragraphs Type Permission, gdzie na stronie z uprawnieniami możesz nadawać bądź zdejmować uprawnienia dla poszczególnych ról, poszczególnych użytkowników do danych paragrafów. Ja włączę tylko ten podstawowy moduł Paragraphs. Potrzebny jest moduł Entity Reference, od razu zapyta Drupal i go włączy. Dobra. Wszystkie paragrafy dostępne są w Structure. Paragraph Types. Teraz nie ma żadnego. Trzeba po prostu dodać jakiś typ paragrafu. Powiedzmy Simple Text. To zostawiam tak, jak jest. No i teraz trzeba dodać do niego pola. Add Fields. No i dodam po prostu pole tekstowe. Powiedzmy, że będzie formatted long. Powiedzmy text. OK, wszędzie standardowe ustawienia. Nic tutaj nie zmieniam. I OK. Typ paragrafu jest dodany i teraz trzeba zrobić tak, żeby on był dostępny na, powiedzmy, jakimś content type'ie. Struktura, nie comment types, tylko content types. No i powiedzmy, chcemy go użyć w basic page'u. No to musimy przejść do zarządzania polami i dodać odpowiednie pole do referencji danego paragrafu. One będą, to jest tutaj reference revision, paragraph, powiedzmy paragraf, o, paragraphs, jakby było ich więcej. OK, unlimited, tu można wybrać, który będzie standardowo wybrany typ paragrafu, save. No i teraz jak przejdę do dodania treści, add content type, basic page, no to tutaj można po prostu dodać paragraf simple text, no i wpisać tutaj cokolwiek, <clears throat> zapisać, no i dany paragraf powinien <clears throat> pojawić się na stronie. Tak, jak widać, jest paragraphs i jest paragraphs text, no i jest ten tekst. No te labele oczywiście można wszystkie powyłączać, robimy to standardowo na content type, tu jest basic page, no i przykładowo manage display. W paragrafach nie chcemy, żeby się wyświetlała labelka visually hidden. No i tutaj jeszcze jest taki myk, że możemy to wyświetlić jako rendered entity bądź paragraph summary. Standardowo zostawiamy rendered entity.
I teraz, tak jak widziałeś, ten paragraf dodaje się, no tak dosyć nieprzyjemnie wygląda, bo jest załadowany cały, widać tekst, jak tych paragrafów jest po prostu dużo, no to może zrobić się bałagan. No możemy to ogarnąć w zakładce Manage Form Display, no i tutaj w polu Paragraphs po prostu zmieniamy sobie na, tak, tu jest Stable, Edit Mode, prawdopodobnie czegoś tu jeszcze nie zmieniłem, Open, dajmy na to, że jest Closed, Summary, Auto Collapse None, tutaj standard, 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 OK, tak, i one są teraz w formie takiej zwiniętej, no i tu widzisz, można bardzo łatwo zmieniać kolejność danego paragrafu, no i w treści one się wyświetlają w ten sposób. Tutaj jeszcze jest jedna labelka, tą labelkę tekst trzeba ustawić w typie paragrafu Manage Fields, tu jest Manage Display, no i tu jest ta labelka, którą możemy po prostu wyłączyć. Cyk, OK. No i jak widzisz, pojawił się tekst w paragrafie. No i właśnie <clears throat> do tego służy moduł Paragraphs. On jest dosyć często używany na projektach, bo właśnie wprowadza taką przejrzystość do edycji danych, w tym przypadku wpisów. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o moduł Paragraphs. Trzymajcie się i do następnego.